Jego rozwód, jej rozwód.
I've taken a job.
Zdobyłem posadę. Z dala od firmy?
You mean away from AWI?
Very far away, in Africa.
I to bardzo, w Afryce.
Africa.
Różne cele.
Muszę.
I must do it.
Ty naprawdę wyjedziesz.
You really are going.
Kłótnie.
Kim ty jesteś?
Who are you?
Patrzysz na mnie jak na kogoś obcego.
You look at me as if I were a stranger, someone you just barely recognize.
To nie moja wina, że tak się czujesz.
Romanse.
You're all powerful, I don't think so.
Lepiej niż ze spojrzeniem groźnego samotnika.
I'm not so frightened.
Tracisz głowę. Tak jak ja 2 lata temu.
I wspomnienia.
Tam, gdzie zwykle. Nie byłem pewien, czy pamiętasz.
We had something
Mieliśmy coś więcej niż inni.
Rozwód dwojga kochających się ludzi, widziany oczyma każdego z nich. Film dostępny na płytach DVD firmy Demel.